Już się nie da zobaczyć, poszedł, zabrałeś już dobra.
A gdzie jest Mietek? Mietka trzeba.
Duży, nie dopuścili.
Gdzie jest Mietek, żeby tam...
Idziemy. Dalej, dalej.
Dobra, sprawdźmy, że tu jest.
Jeszcze tutaj do mnie.
Mistrzu do nas, jeśli można.
Super.
Jeszcze do mnie i wyżej medale troszkę.
Zbynio, do mnie.
Mistrzu do nas, jeśli można.
Do mnie.
Na wprost, jeszcze na wprost, wyżej, wyżej, wyżej.
Tutaj do mnie poproszę spojrzenie.
Wyżej, tutaj, wyżej, wyżej.
Jestem w szoku, co najmniej oczywiście pozytywnie zakręcony. Podczas startu są emocje, ale tutaj to dla mnie jest coś nowego, naprawdę.
Taki tłum bardziej cieszy czy onieśmiela?
Pozytywnie paraliżuje.
Spodziewał się pan takiego powitania?
Skąd?
Spodziewał się pan takiego powitania?
Oczywiście spodziewałem się powitania, chociaż tak dobrego jak było rok temu, bo w zeszłym roku również było gorąco, ale dzisiaj to naprawdę przerośnie. Naprawdę dziękuję.
Dzisiaj wszystkie oczy są skierowane w państwa.
Myślę, że w stronę wszystkich sportowców tutaj przyjeżdżamy z tak naprawdę trzema medalami w łyżwiarstwie, a tak naprawdę właściwie ośmioma, bo i drużyny. Dzięki! Dzięki! Dobra, uciekamy, mamy konferencję, także zapraszam.
Jedno pytanie tylko, panie Zbyszku, jak to się zaczęła ta przygoda z łyżwami?
Tu będą pytania. Także odpowiem na pierwsze pytanie. Do swojej jednostki macierzystej wracam z dniem 1 kwietnia. Myślę, że się nic nie zmieniło, także wracam na podział, wyjeżdżając do akcji, do tego, co nas czeka danego dnia na służbie. Nie ukrywam, że bardzo, bardzo mi tego brakuje, bo tak naprawdę jest to moja druga pasja, jest to odskocznia w jakimś sensie. Chciałbym tutaj w tym momencie podziękować, zacznę, przepraszam panie generale, zacznę od dołu, panu brygadierowi Jackowi Szeligowskiemu, bo tutaj bezpośrednio pilotuje na miejscu moje przygotowania, pomaga i tak naprawdę robi wszystko, żebym również poza strażacko mógł się przygotować tutaj właśnie do najważniejszych imprez, jakim były tutaj Igrzyska Olimpijskie. Kolegom strażakom Państwowej Straży Pożarnej Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Łowiczu, ponieważ to dzięki nim tak naprawdę jestem tutaj. Często poświęcają swój czas, poświęcają swoje priorytety, a nie muszą tego robić. Zamieniają się ze mną służbą, przychodzą. Jest to dla mnie naprawdę coś wielkiego, ponieważ będąc młodym pracownikiem nie spodziewałem się tego. Oni po prostu Od samego początku, od pierwszych dni wspierali mnie i wspierają mnie do dnia dzisiejszego. Tak wielką radość mi sprawili, budując strefę kibica w Państwowej Straży w Łowiczu. Także im przede wszystkim należą się podziękowania, ale także panu Andrzejowi, nadbrygadierowi Andrzejowi Witkowskiemu, łódzkiemu komendantowi wojewódzkiemu i oczywiście panu generałowi Wiesławowi Leśniakiewiczowi. Naprawdę zaczyna mi brakować tchu, ponieważ to właśnie panowie zrozumieli tak naprawdę i docenili to moje poświęcenie i to moje zamiłowanie do sportu. Dzięki nim mogłem realizować swoje marzenia. Dzięki nim mogłem zdobyć to złoto olimpijskie. Dziękuję.
Dobrze, to
Ludzi mamy wyszkoloną kadrę, mamy zawodników na najwyższym poziomie, ale niestety nie mamy podstawowych rzeczy, nie mamy hali lodowej, na której moglibyśmy się przygotowywać w Polsce, nie opuszczając swoich rodzin, nie będąc cały czas w rozjazdach. I myślę, że przynajmniej moje przygotowania do Soczi były na granicy wytrzymałości tak naprawdę. Bo ostatnie pół roku nie pamiętam, ile czasu spędziłem z rodziną i to jest naprawdę straszne, bo to nie jest taka prosta sprawa. Tutaj siedzą moi rodzice, akurat żona pojechała z córeczką do domu. Powiem tyle, że to było dla
Dla oddechu mowa dla mistrza. Kochani, są wśród nas też srebrne medalistki i już podwójne medalistki olimpijskie, więc jak Zbyszek skończy, to proponuję też pytania do naszych pięknych pań.
Także było to dla mnie bardzo ciężkie i mam nadzieję, że po tych sukcesach nie będziemy musieli podkreślać, jak ważna jest dla nas hala lodowa w Polsce. Dziękuję. Kiedy zdobywa się złoty medal, spełniają się marzenia. Spełnia się praktycznie, myślę, że sportowiec jest do końca spełniony jako właśnie sportowiec, jako mistrz olimpijski.
Tego doświadczyć może tak naprawdę, naprawdę niewielu. Ja będę chciał się motywować oczywiście, jeżeli będą warunki, o których tutaj rozmawiamy. Jeżeli będzie taka możliwość treningów w kraju, myślę, że podejmę wyzwanie i będę przygotowywał się do kolejnych igrzysk. I myślę, że z kolei powalczymy w drużynie nie o brąz, a złoto.
Ostatnie dwa pytania poproszę.